Czajnika zagotowało i przypruł się do mnie na ostatnim odcinku Murcix. Dzisiaj mu odpowiem i powiem wam, o co tak naprawdę ma problem. Dodatkowo Jake Paul przyleciał do Polski, Logan Paul w przykry sposób został pośmiewiskiem internetu, Wardęga ma dramę z Julią Żugaj o strój kaczuszki, a na koniec zerkniemy na youtubera, który przez swoje odklejenie zrujnował karierę. Zaczniemy sobie od bana Daniela Magicala, ponieważ jego ponad milionowe konto na TikToku spadło z rowerka. Co ciekawe, to jakiś czas temu już dostał jednego bana, ale potem dostał unbana, więc czy teraz ta blokada jest trwała, to do końca jeszcze nie wiemy. Natomiast jest szansa, że tym razem mówimy o permbanie, bo Maja Staśko informowała jakiś czas temu, że była na spotkaniu z zarządem TikToka i gadała na jego temat, a na Twitterze potwierdziła, że jest to trwała blokada. Magiczny w odpowiedzi zasugerował, że teraz będzie się przenosić na strony dla dorosłych i widać było, że na tych TikTokowych live'ach już co nieco trenował. Teraz pogadamy o ciekawych odwiedzinach, bo Jake Paul zawitał do Polski. Na pewno kojarzycie go chociażby z jego kariery bokserskiej. Ostatnio bił się z Diazem, Tommy Fury, sprzedał też kilka konkretnych nokautów, a w zeszłym roku zarobił z boksu aż 45 milionów dolarów. Dzisiaj we Wrocławiu odbywa się walka legendarnych pięściarzy, czyli Usyka i Duboisa. Event odbędzie się na arenie Tarczyńskiej i na żywo będzie to oglądać aż 40 tysięcy osób. Sama walka jest o pas mistrzowski w wadze ciężkiej i przykuwa uwagę tak naprawdę całego świata. Jake Paul kilka dni wcześniej zaczął rzucać wpisy w języku polskim, między innymi Wielki czas walki, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ludzie początkowo pomyśleli, że te posty mogą być związane z walką Jake'a na jednej z polskich federacji, ale po krótkim czasie dowiedzieliśmy się, że Jake przylatuje do Polski w zupełnie innym celu. Wczoraj wstawił na swojego Instagrama nagranie, gdzie powiedział, że już wylądował w Polsce.
We are here. Usyk versus Dubois tomorrow night. I'm very excited. I'm finally in my homeland. A lot of you don't know I'm Polish.
Też o tym nie wiedziałem i w sumie to nie wiadomo, czy on mówi prawdę, czy troluje, no bo nigdy nie było takiej informacji o braciach Paul. Społeczność zareagowała pozytywnie na jego przylot i na przykład wstawiają gify z Ferrarim, czyli naszą międzygalaktyczną gwiazdą.
Staje się gwiazdą interkontynentalną, międzygalaktyczną.
Kolejny temat jest związany z bratem Jake'a Paula, czyli Loganem, i ten jest akurat trochę mniej pozytywny, bo mówimy o aferze, która jest inna niż wszystkie. Logan Paul niedługo będzie miał walkę z Dylanem Danisem, czyli byłym zawodnikiem brazylijskiego jiu-jitsu. Chłopaki już od lat mają spinę i co chwilę wbijają w siebie szpilki, ale Dylan wszedł teraz na zupełnie inny poziom ośmieszania Logana Paula. Całkiem niedawno Logan pochwalił się swoją nową partnerką, czyli Niną Agdal, która jest bardzo znaną modelką w Stanach Zjednoczonych i występowała m.in. w reklamach Super Bowl. Logan kilka miesięcy temu pochwalił się zaręczynami z modelką, ale po ogłoszeniu walki chłopaków Dylan wpadł na dosyć kontrowersyjny pomysł promocji gali i codziennie zaczął stawiać zdjęcia narzeczonej Logana z innym facetem z przeszłości. Między innymi mamy tam Leonardo DiCaprio, Maxa George'a, Joe Jonasa, no i tak 50 innych facetów. Dla mema wrzuca też przerobione zdjęcia na przykład z braćmi Tate, z którymi Logan się nie lubi, ale szambo najbardziej wybiło po jego ostatnim wpisie na Twitterze, gdzie napisał, że posiada pewne zdjęcie, ale go nie wrzuci, bo to anuluje im walkę, małżeństwo Logana Paula i on może skończyć w więzieniu. Na jego tweeta odpowiedział też Andrew Tate, który dostał to zdjęcie i potwierdził jego słowa, więc pewnie mówimy o jakimś mocniejszym zdjęciu z czynności seksualnych.
Jedni dopingują Dylana i twierdzą, że Logana dopadła karma za okradanie widzów na tym słynnym skamie CryptoZoo. Piszą, że jej oficjalne związki to tylko czubek góry lodowej, a przygód na jedną noc było o wiele więcej. Wiele osób w komentarzach wprost nazywa narzeczoną Logana i Dylan nawet wstawia na ten temat memy, a do Logana została przypięta słynna łatka kukolda, skoro ożeni się z kobietą, która ma taką przeszłość. Natomiast drugi obóz jest za Loganem i uważają, że Dylan ostro przekroczył granicę, promując walkę w taki paskudny sposób, próbując zepsuć i zaręczyny, i cały związek. Promocji na pewno nie można nazwać nieefektywną, no bo ostatnio pochwalił się na Twitterze, że wyprzedały się wszystkie bilety na galę i uważa, że to wszystko jego zasługa. Dajcie znać, jaka jest wasza perspektywa w tym temacie. Jak chodzi o odpowiedź Logana Paula na te wszystkie zaczepki, to próbuje pokazywać, że wszystko jest ok, że go to nie rusza, ale masowo blokuje każdego, kto chociaż wspomni o jego narzeczonej. Wszystkie komentarze pod jego postami są ograniczone. Podobno też miał wysłać pismo do Dylana o zaprzestanie wrzucania zdjęć jego narzeczonej, ale Logan to zdementował. Kilka dni temu odbyła się konferencja, na której panowie nareszcie się spotkali i po tej konfie ludzie zaczęli zauważać, że jedyną bronią w rękach Dylana jest narzeczona Logana, bo dosłownie tylko tym w niego strzela.
Your girl got fucked 75 guys before he married her. Shut the fuck up.
I przez takie monotonne wałkowanie tego samego tematu, Dylan wychodzi na takiego klauna bez argumentów i innego punktu zaczepienia. Jak śledzicie mnie nieco dłużej, to pamiętacie początki mojego kanału, kiedy nagrywałem jeszcze w Anglii. I używałem wtedy kilka najpopularniejszych apek do uczenia się języków. Odrzucało mnie w nich to, że uczyłem się niepotrzebnych słówek, kiedy nie znałem podstaw używanych w codziennym życiu. I tutaj na białym koniu wjeżdża Speakly, które wykorzystuje specjalną metodę popartą latami badań, która uczy słownictwa nawet do 5 razy szybciej niż tradycyjne metody, bo skupia się tylko na przydatnych rzeczach, żebyście mogli jak najszybciej nauczyć się codziennego porozumiewania w danym języku. Macie też tam takie funkcje jak ćwiczenia z mówienia, pisania, a nawet polecane piosenki w języku, którego się uczycie. Speakly oprócz aplikacji na telefony jest również dostępne na komputery, więc nie ogranicza was tylko jedna platforma. Po rejestracji z linku w opisie macie cały tydzień na przetestowanie Speakly bez żadnych kosztów, a potem aż 60% zniżki na roczny plan nauki, jeśli uznacie, że pasuje wam taki sposób uczenia się języka. Polecam wam sprawdzić Speakly samemu, linki macie w opisie. Teraz mam najlepszą aferę koperkową w tym roku, bo drama rozeszła się o strój kaczuszki między Julią Żugaj a Druidem. W odcinku Ambasady pod tytułem Koniec Teamu X, goci przejęli dom X, przerabiając go na swój konsulat, gdzie montażyści będą mieć swoją lokację do spania, pracowania i tak dalej. W filmie możemy zobaczyć, że dom został oddany w fatalnym stanie, m.in. rozchodzący się zapach skarpetek,
No czemu oni tak go zaniedbali? Tutaj trzeba by tyle zainwestować, że ja
toaleta w obrzydliwym stanie. Ogólnie zostawili tam tonę swoich rzeczy, jakichś fanartów od widzów, obrazki Leksia też się znalazły.
Lexi?
To Leksiu namalował. On musiał mieć, wiesz, jak nie miał neta.
Strzela jak Leksiu.
Przestańcie się śmiać z Leksia.
Później asystentka Gołców założyła strój kaczuszki i zaczęła w nim robić jakiś content i nie uwierzycie, okazało się, że strój kaczuszki należał do Julki Żugaj.
Wczoraj gości wrzucili odcinek pod tytułem Julia Żugaj zarzuca nam brak szacunku z taką typowo wardęgowo-dramową miniaturą. Wardęga pokazuje w odcinku DM z Julią Żugaj, która zarzuciła im brak szacunku, dotykając ich prywatne rzeczy bez jej zgody. I Wardęga dementuje ten bardzo poważny zarzut, ponieważ asystentka Gołców zapytała się asystenta Julii Żugaj, czy może, kurwa, pożyczyć jej strój kaczuszki.
Czy dotyknęłaś stroju kaczuszki Julii Żugaj bez pytania?
Nie, zapytałam.
Kogo zapytałaś?
Zapytałam się Kuby, jej asystenta.
Ja pierdolę, stary, jeszcze w tym roku nie było tak koperkowej afery jak to.
Daj spokój, kurwa. No i okej, ten asystent Żugajki wyraził zgodę, ale ona o tym ewidentnie nie wiedziała, że pozwolił komuś używać i grzebać w jej rzeczach, więc według mnie miała prawo się oburzyć. Nawet w DM-ach do Boxdela napisała, że pogada o tym z tym asystentem. Ja wam powiem, że też raz oburzyłem Julkę Żugaj i wydaje mi się, że do dzisiaj mnie za to nienawidzi. Kiedyś na odcinku Yoshiego powiedziałem, że płatki Teamu X mi nie smakują i je po prostu kopnąłem. Puste pudełko jak coś było.
Ale naplułeś czy coś?
Kopnąłem je po prostu, wziąłem tego. I potem Julka mi napisała, że zachowałem się jak cham i to było żałosne. Wybacz Julka, i tak podtrzymuję, że te wasze płatki były do pi. Wracając do tematu. Wardęga stwierdził, że brakiem szacunku jest pozostawienie wynajętego domu w takim stanie. Powiedział, że go zaniedbali.
Wciąż nie zabrane od królika paskudne kalendarze. Co to jest? Jakieś pamiątki. Nie wiemy, czy to możemy wrzucić. Jakieś domki.
Pokazuje, ile rzeczy Żugaj czy innych członków pozostało. Generalnie cały film to obnażenie członków Teamu X,
Charo and Susan. Pieszko, soki z pieszkiem, sok 100%.
którzy podczas wyprowadzki pozostawili ten dom w totalnym syfie. Dom wynajmowała agencja, ale ludzkim zachowaniem jest posprzątanie bałaganu, który się zrobiło. I wiecie, niby afera koperkowa, niby beka, tutaj jakiś strój kaczuszki, mega śmiesznie, a ludzie na Twitterze mocno skrytykowali Julię Żugaj, między innymi pisząc, że jest odklejona, pokazując swoje wbujałe ego takim zachowaniem. Jak widać, Wardęga dalej lubi obierać sobie za cel influencerki i bardzo dobrze wiedział, co robi tym filmem. Teraz przejdziemy do tematu, który przejął amerykański YouTube, czyli sprawa Fuzeya. Fousey to twórca, którego można nazwać dinozaurem w świecie YouTube'a z USA, ponieważ założył swój kanał w 2011 roku i zgromadził tam od tamtej pory ponad 10 milionów subskrybentów. Wcześniej tworzył pranki, parodie, a obecnie angażuje się w streamowanie swojego codziennego życia na Kicku. I po tym ogromnym zastrzyku pieniędzy konkretnie mu się odkleiło. Burza wokół jego postaci zaczęła się 2 tygodnie temu podczas jednego ze swoich streamów, gdzie na lotnisku zwrócił uwagę na kobietę, która wydawała się być pijana i zdezorientowana, a po chwili rozmowy okazało się, że jest ofiarą handlu ludźmi. Natomiast Fousey podczas jej monologu przerywał jej i dziękował widzom za suby, robił też sobie zdjęcia z widzami, pokazując całkowite wyjebanie na jej straszną historię. Zmusił ją też do tego, żeby go pocałowała, a na koniec pod publikę dał jej 2,5 tysiąca dolarów, co widzowie średnio odebrali i po całym zdarzeniu dostał bana na Twitchu. Jednak to, co wydarzyło się wczoraj, jest punktem kulminacyjnym, jak chodzi o jego upadek, bo na jednym ze streamów zadzwonił do niego troll, który zagroził mu i jego rodzinie, twierdząc, że ich znajdzie i możliwe, że skrzywdzi. I Fousey wtedy wpadł w panikę po tych groźbach i zadzwonił na policję w stanie histerii.
Send the cop.
Jego wezwanie sugerowało, że jest fizycznym celem ataku, gdyż powiedział operatorowi, że został mu przyłożony do głowy i muszą szybko przyjechać.
Ma'am, he left. There's a gun to my head. Help, help, get them. Help, bye. Ma'am, Intercontinental, what's my room number? Help, tell me. 2020.
I wiadomo, po krótkim czasie funkcjonariusze przybyli na miejsce, spodziewali się konfrontacji z uzbrojonym napastnikiem, a znaleźli jedynie Fuzeja, który krzyczał na nich i domagał się pomocy w odnalezieniu trolla. Policjanci, widząc, w jakim influencer jest stanie, zakuli go w kajdanki. Fuzi nagle wpadł w jakiś szał i zaczął wyzywać tych policjantów od najgorszych kurw.
You guys are dumb as f, man. You guys are literally dumb as fuck.
Ludzie też zaczęli wykopywać szoty, jak śmieje się z ludzi, bo mniej zarabiają od niego.
Got the best lawyers in the game, cousin. You and your minimum wage job.
Wszystkie jego odklejki zebrały zainteresowanie mainstreamowych mediów, a jeden z tweetów, który opisywał całą sytuację, zebrał ponad 7,5 miliona wyświetleń i większość komentarzy jest negatywna. Teraz pogadamy o ostatnim odcinku Murcix, bo Czajnik zagotował się na mój temat i chętnie mu odpowiem. Ale najpierw przegadałbym dosyć zabawne odpowiedzi Murcix, bo na przykład powiedziała, że zawdzięcza 50% swojego sukcesu Frizowi.
Porówno, nie? No.
Porówno, okej.
Ile najwięcej wydałeś na...
No dobra, ale gdzie w tych procentach jest Mixer, który cię wprowadził do ekipy i pokazał ten cały świat? 50% dla Friza też trochę za mało się wydaje, ja bym powiedział tak bliżej 90%, ale już nie będę się czepiał. Ciekawy był też wątek inside'owej, ekipowej mini-dramy z Mini Mike'iem.
Kot nasikał mu do akwarium z żółwiami i on się zesrał do mnie, że mam iść to posprzątać, a to nie była moja wina, że on tego nie zakrywał, nie? No i on powiedział, że nie będę nic sprzątać, no i się pokłóciliśmy o mojego kota.
Więc zablokowała go na Messengerze, mieszkając jednocześnie w tym samym domu.
Normalnie się z nim zwyzywałam i zablokowałam go na Facebooku i na Messengerze i wszędzie.
Tak?
Na pewno to sprawiło, że się w ogóle w nim nie przecinali i Mini Mike po prostu stał się kurwa przeźroczysty. Ja w tej aferze stawiam się za Mini Mike'iem. Skoro twój kot się zeszał do akwarium z żółwiami, ty powinnaś to posprzątać. To tak jakby Mini Mike puścił kloca w kuwecie twojego kota, bo była otwarta. Może to nie było najlepsze porównanie, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Ja za to nie wiem, o co chodzi Czajnikowi, bo na pytanie, jakiego influencera nie lubi, powiedział, że mega smutno mi się zrobiło, że Czajnik powiedział, że mnie nie lubi.
Konopskyy.
Naprawdę bardzo fatalna informacja.
Konopskyy.
Tak jest, I dlatego się lubimy!
Ty czar, co to jest kurwa za łysy czosnek?
To chyba jakiś przydupas czajnika jest.
Jaki wstyd, ja pierdolę. Ja już bym wolał być przydupasem Friza, nie wiem jak wy.
Uważam, że mocno manipuluje, wbija szpilki bardzo często w moim kierunku, podburzając mój wizerunek. Na przykład jak się okazało, że mniej więcej w tym samym okresie Wardęga wrzucał zdjęcie i Konopskyy spiął to u siebie w newsach, że i mnie, i jego spotkał hejt i tam generalnie ludzie to są źli, nie wiadomo co tam jeszcze powiedział, nie pamiętam.
Czajnik sobie tutaj wykreował w swojej głowie jakąś swoją rzeczywistość, bo ja w tym newsie to mówiłem o fali hejtu na Wardęgę od Watahy. W sprawie Czajnika wspomniałem tylko, że Dziwnie jest wstawiać takie zdjęcie, jak śledzą go młode Maciusie i Małgosie. Dostał karę, czyli nagie zdjęcie na Instagramie. Podobne zwyrolskie foto pojawiło się w tym samym dniu na Instagramie Wardęgi. Czajnik nagrywający dla dzieci, który wstawia taką fotę. Chłopie, kradniesz m.in. od jednego z największych zabawiaczy dzieci, czyli Brenta Rivery, kręcisz jakimiś kołami fortuny i clickbaitujesz te dzieciaki na pół rozbierane zdjęcia twojej dziewczyny. Ale ja wiem, co pana Czajnika tak naprawdę tutaj w środeczku, w serduszku boli. Bo wielokrotnie ja oraz inne kanały komentary wytykały mu chamską kserokopię kontentu MrBeasta oraz innych zagranicznych twórców. Ten chłop podpierdala 1 do 1 miniaturki, przejścia, styl montażu, kadry i nawet odgrywa scenki takie same jak u zagranicznych twórców.
Ej, dosłownie scena po scenie jest praktycznie taka sama. Ja nie spodziewałem się, że aż tyle inspiracji będzie.
Jedyny kredyt, jaki nasz super oryginalny twórca daje, to krótka wspominka w opisie. O, zajebiście, naprawdę rozbroiłeś wszystkich zarzutów, nie ma się do czego przejebać. Chociaż nie, kredyta to dał może pod kilkoma materiałami, ale dalej na większości, które ukradł, nie ma nawet grama wspominki w opisie o twórcy, który wpadł na ten pomysł i od którego ten pomysł podkradł. Typ notorycznie kradnie i nawet dzisiaj wstawił kolejną miniaturkę z super legitną inspiracją i przygotowałem wam nawet listę kanałów, od których czajnik podpierdala. Sidemani z odcinkiem Randek w ciemno, Errak, a w zasadzie to kilka jego filmów, Brent Rivera, Brianna, Ben Azelart, Preston z jedzeniem kolorów, Dangle Bros, Matthew Beam, no i ulubiony twórca kserokopiarki MrBeast. Od niego to mamy akurat najwięcej inspiracji.
I am going to spend the next 50 hours alone in solitary confinement.
To jest pokój, w którym spędzę następne 50 godzin sam.
Good luck. I'm scared.
Nie ma.
This is a one-way mirror and I can't see through it.
To jest lustro weneckie, czyli takie, które widać tylko z jednej strony.
There's a TV in here that they have control of.
To co chcą przez następne 50 godzin na tym telewizorze.
I kumam, podwalanie miniaturek i pomysłów na odcinki robi też wiele innych kanałów w Polsce, chociaż nikt nie robi tego w tak patologiczny sposób jak ty. Ale żeby kraść ankiety, to jest już zupełnie inny poziom. W sensie tutaj to już mu się nawet nie chciało robić swoich grafik, tylko je surowo przeklejał do siebie. Ja ciebie na przykład za to nie lubię i nawet sam MrBeast niejednokrotnie negatywnie się wypowiada o takich czajnikowych kserokopiach.
It is annoying. Put your own twist on it. Because like it does annoy people. Like these videos get enough views. We don't need more me. We need more original people. Take what you like about me and do it, but don't just copy my intros verbatim, my thumbnail, and just be a rip off of me.
Teraz na przykład czajnik próbuje obracać to swoje złodziejstwo w mem, na przykład pisząc na miniaturkach, że o, czajnik kradnie miniaturkę od MrBeasta, jednocześnie dalej kradnąc te miniaturki. Czajnik mi zarzuca, że ja manipuluję, a to on manipuluje miliony dzieciaków, że jest cool oryginalnym twórcą i jeszcze przekręca to, co mówiłem na jego temat w newsach.
Ja uważam, że on na każdym kroku gdzieś tam próbuje podburzyć mój wizerunek, jak się tylko da. Nie rozumiem powodu do końca, w każdym razie uważam, że tak robi, to jest moje zdanie.
Nikt ci nie niszczy wizerunku, bo sam sukcesywnie to robisz, egotopie, W ogóle nie zmieniając swojego zachowania. Ja bym na przykład serio proponował taką zmianę, bo te filmy mimo kopiowania innych nie są łatwe w realizacji, trzeba się nad nimi napracować i Czajnik rzeczywiście wkłada w to dużo roboty, którą jednocześnie sam burzy swoim aroganckim zachowaniem i lenistwem. Jeszcze ma tupet stawiać się jako top 3 polskiego YouTube'a tuż za Frizem i Buddą.
Ja jestem jedną może z trzech osób w Polsce, nie licząc Friza i Buddy, który takie wyświetlenia robi.
Patec, Rezi czy nawet Goatsi są na tej twojej liście? Bo tak trochę za wysoko się postawiłeś, patrząc na to, że wybiłeś się na short form contencie, który też jeden do jeden kradłeś od zagranicznych twórców. I to jeszcze kuźwa słowo w słowo mógłbyś dosłownie napisać o tych twórców i zaoferować się jako lektor z tłumaczeniem na język polski.
Dzień dobry, czy mogę dostać kredyt na 4000 zł?
Can I have a $4,000 loan?
Tak, oczywiście, jednak zanim pożyczymy panu pieniądze, potrzebuję jakiegoś rodzaju zabezpieczenia.
Before we lend you the money, we're gonna need some kind of security.
W samolocie jest 501 cegieł. Jedna wypadła, ile zostało?
503 bricks on a plane and one falls off. How many are left?
Otwierasz lodówkę, wsadzasz żyrafę i zamykasz lodówkę.
Open the door, put the giraffe in, and close the door.
Nie. Otwierasz lodówkę, wyciągasz słonia, wsadzasz żyrafę i zamykasz lodówkę.
No. Open the door, take the elephant out, put the giraffe in, and close it.
Jak chodzi o top listy, to jako kserokopiarka na pewno królujesz na polskim YouTubie, to ci mogę przyznać. Więc w skrócie poradnik czajnikowy, jak się wybić w 2023 roku. Krok pierwszy, kradnij shortsy z zagranicy i codziennie nimi sraj, najlepiej tak z 15 dziennie, bo i tak nie musisz ich wymyślać, bo ktoś inny to zrobił za ciebie. Krok drugi, jak już zbudujesz bazę subskrybentów, to zamień podpierdalanie shortsów na podpierdalanie całych filmów z miniaturkami. I krok trzeci, profit, współpracę, wielka kariera i top 3 polskiego YouTube'a na twojej wyimaginowanej liście. Gratuluję czajnik, jesteś wizjonerem polskiego YouTube'a i rzeczywiście masz prawo nie lubić osób, które wypominają ci twoje cwaniackie i złodziejskie zachowania. Moje wcześniejsze szpileczki miały cię tylko lekko naprowadzić, że to, co robisz, nie jest okej, ale widocznie twoje ego ci nie pozwala przyjąć tego do wiadomości.
Jest to mój fan numer 1. Czyli kto? Konopskyy, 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 Konopskyy.